W tym roku zdecydowałem się na remont stodoły, ponieważ stodoła jest w kiepskim stanie. Co jest do zrobienia? No, na pewno będzie do zrobienia część dachu. Na pewno będzie wymiana jednego belka, na które zaciekało i być może tego drugiego. To jeszcze dopytam ekipę, jak to będzie wyglądać. No, były po prostu zacieki, które przez dłuższy czas nie były łatane i się odwdzięczyły tym, że zaciekało na krokwie i belki, teraz są do wymiany. Tak więc na pewno jeden belek, na pewno krokwie, które są praktycznie w stanie rozkładu niektóre. Połatanie większych dziur. Ja naliczyłem sześć, ale pewnie jeszcze coś się znajdzie. Nie będę przewalać całego dachu, bo sam dach ma pięćset pięćdziesiąt metrów, więc bym splajtował na tym. I to tyle mniej więcej z dachu. Dodatkowo będzie wymiana i dorobienie też części drzwi, czy z tej strony, czy z, czy z tej strony, ponieważ duża część tych drzwi się albo nie otwiera, albo ich otwarcie grozi przygnieceniem. Tak więc to na pewno będzie, plus wymiana słupów, na których te drzwi się opierają, ponieważ te słupy są też podporami do dachu, a że z racji tego, że beton jest stary, na którym te słupy są zamocowane i te cokoły się powykruszały, więc słupy automatycznie poszły do dołu. I trzeba będzie albo je wymienić, ale też zrobić, podlać trochę tego betonu i, i osadzić na tym nowe słupy, ponieważ no, przez to dach cierpi, teraz już wygląda, trochę jest pofałdowany. I to byłoby z takich większych robót. Dodatkowo też wymiana i dorobienie paru słupów, ponieważ w czasie użytkowania stodoły albo część została wymontowana tak jak tutaj, albo została uszkodzona i to też osłabia konstrukcję dachu. Co jeszcze jest do zrobienia przed tym, jak ekipa wejdzie? Na pewno trzeba byłoby przywieźć trochę dachówki, ponieważ nie wierzę, że uda się odzyskać sto procent dachówki, tym bardziej, że ona ma już pewnie ponad sto lat. Więc to na pewno trzeba będzie zrobić, a reszta jest już praktycznie na miejscu. Wszystkie materiały są, ekipa dzisiaj wjeżdża. Tak więc bądźmy dobrej myśli, trzymajcie kciuki i będę relacjonował na bieżąco, co się dzieje. Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia.